Gdzie indziej wpadłem na stosy gazet z lat osiemdziesiątych, rzucone w kąt ręką dynamicznej młodzieży. Siadłem w fotelu i zacząłem czytać wielki artykuł przeciwko generałowi Boulanger. Francji groziła dyktatura. Tytuł Que vont consul. Pasjonujące. Ogłoszenia domów mody z cenami. Wspaniałe. Zatraciłem poczucie epoki. Korespondencja z Moskwy. Autor przytacza opinię Napoleona o Rosji wypowiedzianą na Świętej Helenie. Miałem zamiar iść do Indii. Anglicy bardzo bali się mojego przedsięwzięcia. Oto dlaczego usadowili się ostatnio w Aleksandrii. Ale zobaczą kiedyś, co im przytrafi się z Rosjanami. Ci nie mają długiej drogi do Indii, są już w Persji. Rosja jest potęgą, która idzie najpewniej i największymi krokami ku panowaniu powszechnemu. Hm, oczywiście z Francją, jak sobie tego życzy korespondent. Automne cordial nie było w programie. Zabrałem kilka gazet i z emocją archeologa przetrząsałem dalej wszystkie kąty. W jakimś małym pokoiku na trzecim piętrze znalazłam całą skrzynię albumów nut. Wśród tego mnóstwo przepisywanych ręcznie przez jakąś comtesse de B. Kto to mógł być? Z albumem walców Straussa datowanym w roku osiemset czterdziestym ósmym stałem i marzyłem. A w prześlicznych rusztowaniach dachu, będących jak koronka z belek, świstał wiatr. W niektórych pokojach zapadły się już sufity i tylko kopcone kominki wiszą jeden nad drugim, przylepione do ścian. Ogarnął mnie smutek i wściekłość. Gardzi się tym opuszczonym i niepotrzebnym zamkiem. W proch sypie się klejnocik tej architektury, która nie uważała domu za maszynę do mieszkania. Jest źle, gdy patrzy się tylko wstecz, ale i źle, gdy patrzy się tylko naprzód, a może w ogóle nie patrzy. Cały dorobek kultury mamy Europy wydany dziś zostaje na łup umysłowości ludów bez przeszłości lub europejskiego chamstwa. Stojąc w tym zamku poczułem grozę, może po raz pierwszy tak wyraźnie, grozę tego potopu. Od wschodu przecham i barbarzyńca. Od zachodu na czteromotorowych fortecach latających leci zwierzątko zdrowe i rumiane. A wewnątrz, broniąc podobno kultury, europejski cham chce zniszczyć jej resztki. Rozczulający widok. Zacząłem się śmiać i słuchać echa tego śmiechu w pustych pokojach. Mój młody towarzysz przybiegał do mnie co chwila i wołał: Hej, venez donc y regarder.
Jestem pewien, że to prawdziwy antyk. Ça vaut au moins cent mille francs. Francuski zmysł oszczędności i ukochana przeszłość poprzez kapitał, jaki ona reprezentuje, buntował się w nim do żywego. Wracaliśmy obydwaj podnieceni i oburzeni. Stał mi się od razu sympatyczniejszy. Umiał zupełnie nieźle wyznaczyć ceny tych gratów. To już dużo. Może z nim nie tak źle. Po obiedzie położyłem się i czytałem te stare gazety. Zdawało mi się, że czytając to kradnę. Rzeczywiście kradłem. Kradłem czas. Jak wykradało się ze starego kredensu cukier z głowy lub konfitury.